Swords and Sandals Pariecio! Jesteś w domu i masz wolne? Wiem, specjalnie dla ciebie nagrywam serię Swords and Sandals 2. Moi drodzy, odcinek, który widzicie i seria ze Swords and Sandals 2 Emperor's Reign, którą właśnie zamierzam nagrać, to będzie totalny charyzma run, czyli idziemy tylko w krzyczenie. Czyli legendą tego kanału był kiedyś Darciory, a teraz może zrobimy innego bohatera, który również będzie nawiązywał jakoś do krzyku. Do krzyku, już krzyku, za dużo zdradziłem. W każdym razie, ta seria będzie pojawiała się tylko wtedy, jeżeli będą chętni do oglądania tej serii, jeżeli będzie 20 tysięcy łapeczek. Także jeżeli tęskniłeś za Swords and Sandals na tym kanale, to oczywiście zostaw łapeczkę w górę, napisz hashtag miecze, bo miecze i sandały. I przez okres, który siedzicie w domu, spowodowany wiadomo jaką sytuacją związaną z epidemią wirusa w Polsce, teraz już na chwilę obecną pandemią, będę dodawał odcinki codziennie. I te odcinki będą się pojawiać o godzinie 10. A ta seria, jeżeli będzie miała pod każdym filmem 20 tysięcy łapeczek, to od razu wlatuje kolejny odcinek. I to tylko przez czas trwania tego, kiedy będziecie siedzieć w domach. Także mam nadzieję, że będziecie zainteresowani tą serią. A my zaczynamy. Tak jak obiecałem wcześniej, miałem iść tylko i wyłącznie w krzyk i nic więcej. Więc tworzymy nowego gladiatora, który, wiadomo, hashtag darciorej możecie zostawić i znicze dla niego, bo on już się na kanale nie pojawi. On już swoją historię przeżył. Ale pomyślałem o takim gladiatorze jak KRZYKsztof! Moi drodzy, będziecie chcieli oglądać Krzyksztofa, bo będzie tylko krzyczał, nic więcej nie będzie robił, będzie dar japę na maksa. Możemy wybrać kolor jego skóry, jakiś krzykacz to kojarzy mi się z orkiem, z owłosionym orkiem, albo orkiem w czepku. Ork w czepku będzie ok. Ork w czepku z ogromną brodą. No i moi drodzy, to jest tak zwany charyzma run, czyli idziemy tylko i wyłącznie w krzyczenie. Wszystko dajemy w krzyczenie. 10 krzyczenia, nie idziemy w vitality, nie idziemy kompletnie w nic innego. Tworzymy naszego Krzyksztofa, no i zobaczymy oczywiście, co się wydarzy. Krzyksztofie, tak, to jest twoje imię, wstajesz i będziesz walczył. Krzyksztofie, rozpoczyna się twoja przygoda, także zaczynamy z Fearful Prisonerem, przestraszony prisoner. KRZYKsztof nie trafił? No za drugim razem to... Krzyksztofie! Na 5 kap, ale uderzenie za 40 i to ma sens. I moi drodzy, nie idziemy w nic innego Krzyksztofem, tylko w charyzmę. A ja przypominam, że jeżeli chcecie oglądać tę serię u mnie na kanale, bo na razie nagrywam taki odcinek wprowadzający do charyzma runu, jeżeli będzie 20 tysięcy łapeczek i naprawdę będą osoby zainteresowane tym na moim kanale, to nie robię nic innego, jak nagrywam właśnie Swords and Sandals na mój kanał. Na razie możemy jechać tylko duele. Na razie mamy Queso, to na kapę powinien zejść. No może, bo aha, bo w tej części musimy zabrać mu tylko armor, teraz sobie przypominam, także wystarczy jedno uderzenie, jeden krzyk, od razu wbijamy level i lecimy w charyzmę. 18 charyzmy. To ma sens. Pewnie mogę pójść już na turnament, pewnie nawet... A, od czwartego poziomu, czyli jeszcze. Na razie mamy half Arsen Uwajnę. To będzie bardzo przyjemny challenge, wydaje mi się, będzie się grało go naprawdę bardzo przyjemnie. Ktoś do mnie pisze.
Tomek Juniorski. Także nowa legenda na kanale KRZYKsztof radzi sobie idealnie. Zacharian de Vague, dawaj mu tam krzyk normalnie. Co on ma za fajną siekierkę podświetlaną? Ledowa siekiera, to mu za bardzo nic nie da oczywiście, bo ja go zabiję krzykiem. Oczywiście tam na może 3-4 uderzenia. Tłum jest na chwilę obecną znudzony tym, bo nie zadajemy obrażeń, ale jak już zadajemy, to tłum będzie nam wiwatował. Mamy kolejny level i oczywiście Pariecio. To jest gladiator. Gladiator, gladiator. Pariecio, nieważne, 22 charyzmy i chyba pierwszy turnament. To jest na razie najkrótszy odcinek, jaki nagrywałem, jeżeli chodzi o KRZYKsztof. Brawo, Krzyksztofie! Charyzma run, to będą, wydaje mi się, a, bo tutaj musimy zabrać już armor, ale przy okazji HP, więc na trzy uderzenia teoretycznie, na dwa, bo jednym nie trafiłem, ale go troszeczkę stantowałem. Tutaj mamy Zoltana Francisa, on jest pewnie Francuzem, także fajny ma mieczyk. Jak oni będą mieli dużo agility i będą umieli w dwie strony szybko skakać, no to już będzie delikatny problem, ale też na dwie kapy powinien zejść, no właściwie dwie jak trafię, bo jak nie trafiam, to wiadomo, jest ciężej, ale w tej części bardzo dobrze działa charyzma, dlatego będzie się grało bardzo przyjemnie i będziemy robić kolejnych gladiacio. 26 charyzmy! Już w pierwszym odcinku! John the Butcher! Czy on może mi zagrozić z tą śmieszną, potarganą króliczą czapką? Jeden! On się bardzo powoli porusza. Oni nie mają z nami żadnych szans! Żadnych szans! Charyzma run! 12,5 tysiąca golda, Emperor Krzykares nadchodzę. Emperor Antares oczywiście będzie naszym głównym przeciwnikiem, z tym, że mam nadzieję, że na tej przerwie, takiej dwutygodniowej, którą na chwilę obecną macie od szkoły, będziecie bawić się dobrze przy serii Swords and Sandals. Jeżeli będziecie bawić się dobrze, jeżeli będą zostawione te łapeczki w górę, czyli 20 tysięcy łapeczek, to od razu dodaję kolejny odcinek. Jeżeli nie, to seria oczywiście nie będzie się pojawiać na kanale, ale pomyślałem, że bardzo fajnie będzie zrobić Charisma Run. Możemy oczywiście zrobić save'a tutaj za 50 sztuk złota przy tym mnichu, Hagridzie. Mnichu Swords and Sandals. Dobra, czy my... Bo ja akurat nie potrzebuję żadnej broni. Bardzo fajnie by było zaopatrzyć się w różnego rodzaju armory, bo jeżeli ktoś we mnie strzeli z czegoś, czy to się już opłaca? Na razie zrobiłem save gamę, więc zobaczę, jak będą wyglądały duele. Zax, na ile kap? Właściwie powinien pójść na jedną. Trochę armora ma, więc ciężej mu zadać obrażenia, ale ja już z krzyku walę za 103 i to na takim etapie to nie chcę wiedzieć, co będzie później. Także na razie sobie radzimy. Boniface Ogryn. <laughs> Bonifacy, z czym ty do ludzi, cyklopie, jednooki Bonifacy. Mamy już slota, że możemy mieć dwa itemy, czyli na przykład możemy mieć rzecz do leczenia nas oraz jakiś tam czar, z którego będziemy mogli korzystać. Ale na razie Gladiator, Gladiator, tylko charyzma run. 30 charyzmy. Na turnament? Mogę już pójść na turnament? Tak jestem ciekawy. Od 7 levela, a na chwilę obecną mamy 6. Dobrze, nasz KRZYKsztof będzie prawdopodobnie, kamerka będzie w lewym rogu, to już wiem. Duel, Jagger the Blade, ostrze, a ma siekierkę. No ja nie wiem, czy on jest jakimś młynarzem, po co mu ta siekierka? Powinien pójść na jedną kapę. 119, i to już jest obrażenie, które chciałbym spokojnie zadawać. Jeszcze obstawiam dwie walki i będzie kolejny turnament. To jest bardzo serious sr! Bardzo krótki odcinek.
Bardzo krótki odcinek z krzykiem mi się wydaje. No to jeszcze dwie walki sobie w takim razie zrobimy. Obstawiajcie, czy na kapę, czy na nie kapę. Tu mi się wydaje, że pierwszym nie trafię. Drugim też nie trafię, on się długo zbierał, trafiłem drugim, proszę bardzo. Również mogę się mylić. Możecie obstawiać w komentarzach, jak długo poradzi sobie KRZYKsztof. Czy to <laughs> będzie miał KRZYKsztof w ogóle? <laughs> Nie, wpadłem na tym przed odcinkiem, bo mówię, co by tu nagrywać, kiedy macie wolne, kiedy macie przerwę od szkoły. Pomyślałem właśnie o Swords and Sandals, bo wiem, że na wakacje. To była naprawdę seria, którą chciało się oglądać. 112 i dobrej nocy, również 112. Level up i możemy pójść na turnament. Tylko czy będzie sens teraz? 34 charyzmy, to jest potwór. KRZYKsztof, jak on przegra jakąś walkę, a na razie ma... Gdzie jest liczba walk? Info. 13 win, 0 losses. On by się przydał w KSW albo jakimś innym walecznym, chciałem powiedzieć, programie rozrywkowym. Albo KSW, albo Fame MMA, no rozumiecie, o co chodzi. W każdym razie idziemy na turnament i głównym przeciwnikiem jest The Evil Ninja. Problemem z The Evil Ninją, nie chcę wchodzić na turnament, bo wiem, że mogę przegrać, bo Evil Ninja ma łuk. Znaczy ma łuk, ma coś, co strzela na dystans. Ale zaryzykuję, dobrze, Antilochu! Jeb mu 135! Gdzie śpisz? Dobra, jakie spanie? Nie ma spania, KRZYKsztof cię obudzi w każdym momencie. Możecie sobie ustawić dźwięk KRZYKsztofa, przepraszam, muszę się przyznać do nazwy KRZYKsztof na budzik. Jeb no raz! Z czym do ludzi z tym mieczem? KRZYKsztof jest kozakiem. Botus! Jeb! To już na 3 kapy zejdzie. Raz, dwa. Podlecę do niego, co? A nie, za wolno. Ty we mnie krzyczysz? Ty typie, we mnie krzyczysz? Botus, chyba bot! No i mamy The Evil Ninja. The Evil Ninja, który będzie miał w ręku coś, co strzela na dystans, żeby tylko nie trafił nas za 90. Oj, o. 130. Dobra, Gejla dla mnie bomba, bo dźwięk się szybciej rozchodzi na dystans. Także, B130. Ten odskakuje, nie strzelaj we mnie, bo wiem, że masz mnie prawdopodobnie na kapę. Nie za blisko, bo nie dalej, dobrze. The Evil Ninja jeszcze ani razu nie użył swojego hita. Jeszcze się uleczył. Po co to leczenie, jak KRZYKsztof łamie małżowiny krzykiem? To się nie dzieje. To jest najszybszy odcinek, jaki na chwilę obecną nagrywałem ze Swords and Sandals. 100% levela. Jak ja tak będę leciał. Charyzma 38. Czy już mi się opłaca w ogóle kupować jakieś armory? Czy ja, bo to do którego jest? Od 12 levela. Ja na razie jeszcze pójdę na... Chociaż nie, bo jeżeli ktoś będzie miał łuk, no muszę mieć prowizorkę zrobioną. Muszę mieć chociaż helmet. Dobra, nie chcę mi się wydawać pieniędzy na takie rzeczy. To 6000 za dużo. Weźmiemy sobie najtańszą rzecz, która da mi najmniej armora, ale żeby wydać najmniej pieniędzy, bo jeżeli ktoś będzie miał łuk, powiedzmy, na arenie, no jeszcze jeden sobie turnament zrobimy, bo wydaje mi się, że to będzie czysta przyjemność. Ksal! Ja, no piękna, prawie rozgwiazda gwiazda. Co z tego, jak zaraz padasz? 151. To są kapy, których oczekuję od KRZYKsztofa. 18-0 statystyki. Dzień trzeci, wezwanie do walki. Dni będą leciały bardzo szybko, bo to wydaje mi się będzie <laughs> bardzo... Jak on na detektywa Rutkowskiego obcięty, opalony źle na solarium, chłopak Rat Jelc, spoko. Kolejny duel z Wilhelmem, też na kapę.
Może i nie na kapę, no widzicie. Oni na razie wszyscy się trafiają, którzy mają siekierę. Siekierę czy jakieś miecze, więc nie są dla nas specjalnym zagrożeniem, bo większym zagrożeniem będzie ktoś, kto będzie miał łuk. Struft Uźwa, jaki prymitywny typek! Strufcie, gdzie z takim baleronem tu stałeś? Wiem, że to jest oczywiście jakaś bela drewniana, ale wyglądało przez chwilę jak baleron. Jupiter Dupont, na kapeczkę, proszę bardzo, znaczy na dwie oczywiście. Jedną odleciał, drugą złamałem małżowiny, czyli głównym takim trikiem Krzyksztofa jest to, że łamie małżowiny, zbiera się miód w uszach. Ten ma już, widzicie, fajny miecz. Jakby miał więcej agility, jakby szybciej do nas podleciał, to by nas skosił, ale nie z Krzyksztofem takie numery. Znowu <laughs> lecimy. Możemy już mieć 10 strzał, po co? Ja mogę mieć 10 strzał z języka, jakbym chciał. Charyzma 42. Turnament już? O kurde, czekajcie, sawę gamę zrobię, żeby mi czasem 90 sztuk złota, ty Hagridzie złodzieju. Może ja bym jeszcze poszedł minimalnie w jakieś shinguardsy, co? Kupię sobie te, dobrze. Tak dużo pieniędzy nie stracę. Jeszcze jeden sawę gamę za drobne pieniążki. Proszę bardzo. Oczywiście masę pieniędzy dostajemy za to, jeżeli tłum jest zadowolony z tego, że my krzyczymy syn Stylionu. Nie pamiętam, co on ma. On ma jakąś dużą macę chyba. Albo coś. Ulisles de Beer! No to niedźwiedziu, pokaż, jak się bronić przed takimi uderzeniami. Czy jest jakiś przeciwnik godny Krzyksztofa? <laughs> Krzyksztofie! <laughs> Krzyksztof w ogóle, jaki cringe. 169, Larkspur! Ty, pur to najwyżej dupskie, możesz pura zrobić. Spurać się ze strachu przed Krzyksztofem, bossem każdej areny. Tomas! <laughs> Z Tomkiem Juniorskim walczymy. Tomas! Na dwie kapy zejdzie? Podlecę. A co? Czy ja go trafię za ileś? O! O, dobra! Odepnij! O! O, Tomas! To nie będę się wygłupiał! Tomas Juniorski z zakolami, prawdę <laughs> powie ci i prawie zrobił nam krzywdę. Dobra, jeszcze jest Odin the Craven. Mam nadzieję, że wbije level po tym typie. Na dwa krzyki. Skok wiary w miejscu. <laughs> Jej brakło 3%, najgorzej. 14% aprecjacji tłumu, czyli tłum dał nam tyle pieniędzy, prawda, za to, że nie mamy tego podkręconego na maksa. Ale synie Stylionu! To jest ten... Tak, on ma dużą macę, proszę bardzo. Czy on jest na 4 kapy wydaje... O! No nie mają z nami szans, oni nie mają ani łuku, ani nic. 165, 165, 0. Krzyksztofie, załatw co twoje, pobawmy się z nim trochę. Niech tłum da nam więcej. Proszę bardzo, żeby nam zapłacili za tą walkę finałową, a nie, że wchodzę, robię swoją robotę i to tyle. Napierdziałem na typa. Proszę bardzo i dobranoc! Dobranoc, tłum nas kocha, syn Stylionu pokonany, 22,5 tysiąca kawałków złota, tak nazwane, gold pieces, czyli fragmentów złota, czyli 25 tysięcy kawałków? Czy to jest te 25 tysięcy w jakiejś dziwnej walucie, czyli na przykład jeden kawałek to jest, nie wiem, 6000 złotka, wiecie, o co chodzi. No 100 tysięcy oczywiście, tak 100 tysięcy, 100% expa. Robimy 46 charyzmy i KRZYKsztof. Dla mnie to jest geniusz. I moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Krzyksztofa na tym kanale, to wiecie, co robić. 20 tysięcy łapeczek i zrobimy znowu fajną serię, która będzie między innymi polegała na tym, że będziemy krzyczeć na swoich przeciwników aż do końca gry, aż pokonamy Emperora Antaresa. Jeżeli bawicie się przy tym dobrze, zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę, hashtag, pamiętajcie o hashtagu miecze, a później z każdym odcinkiem będziemy dodawać nowe hasztagi. I to tyle ode mnie, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wejdźcie na Discorda dla widzów, link pod spodem. Zróbmy fajną społeczność, jest tam was już ponad chyba 1700 osób, także bardzo fajnie. I to tyle ode mnie, mistrzowski łokieć. Pamiętajcie o łapeczce w górę, 20 tysięcy, od razu kolejny odcinek Swords and Sandals, a właściwie Krzyksztofa. To na razie! <laughs> Krzyksztof, nie, nieważne, łokieć pół. Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!